Model LIZZY od niemieckiego producenta Gisela Mayer. Troszkę Wam przeczeszę, żebyście zobaczyły, że to na żywo dokładnie tak wygląda. Jak włożycie to po prostu od strzału, jest fajna i nowoczesna fryzura, jak od fryzjera. LIZZY po włożeniu wygląda tak. Ten model bardzo lubicie i mamy go w różnych fajnych kolorach. Akurat teraz wybrałam taki, zobaczcie, są bardzo ładne refleksy, jaśniejsze, ciemniejsze. Generalnie jest to blond, ale jakby mnie się ktoś spytał, czy to jest jasny, czy ciemny blond, to nie potrafię odpowiedzieć. Ocencie sami. Jeżeli model LIZZY Wam się podoba, to zapraszamy na wigello.pl do naszego sklepu internetowego albo osobiście do Poznania, albo po prostu do nas zadzwońcie, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Namiary na nas nad albo pod wideo, zależnie czy oglądacie ten film na Facebooku czy YouTubie. Do zobaczenia.